No tutaj jest, biję wręcz z nimi, kretyn.
Czemu walczy wręcz zamiast strzelać? Chyba że ta broń jest potężniejsza. Czekaj, czy Klaksy nam gra grę tą bronią? Klaksy! Klaksy! Po wczorajszym Hosurdeli to stwierdzam, że ta gra jest bardziej zrobiona dobrze. Mimo polskiego dubbingu.
To nie jest raczej żaden kurde wyczyn.
No.
Ej, ej, kurwa. Kurwa.
Oh yeah! To Laguna, to? No.
Co to jest? Klaksi. A, tu jesteś, dobra.
<laughs> Siema.
Jakiegoś kurde. Co kurde gadamy bez ruszenia ustami, bo po co ruszać ustami?
No. Gestami. Jesteśmy wszyscy głupi.
No.
Rozmawiam się.
<laughs> Brzuchomówcy.
Tak, to zawsze mój brzuszek.
Ja wyglądam jak cyberpunk, a nie punk.
Cyberbak. O, ty w ogóle ty już masz...
Cyberchłop.
Lecimy.
<laughs>
A widzę, że już wydałeś pieniądze.
Na Riftwake mamy dobrze wyposażony sklep.
Nie. Czemu miałem wydać?
Zajrzyj do niego. Pierwszy zakup jest na nasz koszt.
O. Czemu cały czas gadamy o tym sklepie?
I...
Skrzynia z bronią w pobliżu.
Ej, ej, zostaw to, kurde chłopie, chłopie, zostaw to.
Ty będą jedna.
<laughs> On prowadzi, on jest lepszy od nas.
On prowadzi. Widać, że grasz w Fortnite'a.
Tak. Dawaj, buduj. Czemu się wbije swoich pleców?
Coś sprawia, że ziemia drży.
No to zabijemy?
Dobra. Spokojnie.
Wow!
Już nie ma, kurna. Co to, nie ma lipy z nami, co nie?
Nie wiem.
Ała! Coś mnie uderzyło.
Ta pułapki.
A pułapki tu są! Głupie. Pułapki robią krzywdę.
Wow!
I boys.
Au! Nie.
Strzelaj w niebieskie płytki na filarach, aby doprowadzić do spiętrzenia wody. Gdy zacznie się wylewać na zewnątrz, twoim oczom ukaże się glif.
A.
Mhm.
Ktoś jest blisko.
O cholera.
Ktoś jest blisko?
No.
Gdzie?
Ale po prawej, po prawej. Znaczy, do mnie doszedł.
Po prawej?
Ta.
O, widzę. Dobra, on przebiegł tędy.
Tylko broni nie mam.
Dostał.
A masz! A masz! I niczym z karabinu!
Żyjesz jeszcze?
Niczym z karabinu!
Idziemy go, dawaj, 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 dawaj!
Tego się nie spodziewaliśmy.
Au, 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 au.
Przejmij glif, zanim cię coś zabije.
Chyba leży. Dobra, zaraz go zabiję.
Zabity?
Tu jest kolejny.
O! Hu, hu. Au, dostałem!
O kurwa, dwóch jeszcze jest.
Dostałem.
Czekaj, też padam już.
Uciekaj! Uciekaj, Laguna! O, dostał, dostał, zginął, zginął, zginął! Help! Laguna, nie biegnij tam! Pomóż podnieść!
Tu jesteś?
Jest to.
Jak się podnosi?
Dawajcie sojusznicy. Patrz, dobry chłopiec, tak, dobry.
Szaban ci podnosi.
<laughs> Wszystkie bronie zabierz to.
<laughs>
Nie dam się!
<laughs> Wszystko moje!
<laughs>
Nie mam lipy, wszystko moje.
Dobra, dokończmy zagadkę. Gracz!
A tam dokończę zagadkę.
Następnym razem nie targaj tylu fajnych fanów.
Gdzie?
Z tyłu był. Dobra, dobiłem. A.
Tam jest jakiś znak zapytania, tam jest jakiś.
Dobra, to ruszajmy.
Za chwilę dojdzie do starcia z jaszczurami.
Idziemy zobaczyć, co tu się dzieje.
Dokładnie. Oj.
Ktoś jest...
Opa! Tam ktoś jest, czy co to?
Nie, przeciwnicy.
Robi się gorąco!
Opa, ktoś jest blisko.
Kim się strzelasz?
To jest potworkami.
Ja się tym wszystkim zajmę.
A ty jak tam?
Ej, co do mnie strzela?
Plecy.
Cholerne jaszczury!
Ja z góry. <laughs>
Fuh.
O, ktoś jest tam?
Tak. Chowa się.
Dobra, widzę.
Przeładowuję. Dobra, dobijam.
Dawaj, dawaj go, jest!
Jest!
Dobra, poszedł spać.
Tam jeszcze ktoś jest.
Nie ma kurde lipy u nas. Tam jest, no na górze. O, ale zniszczyliśmy go.
Dobra, dobiję. Dobra, piję, piję. By nie umrzeć.
Co? A tu masz brońkę jakąś ten jedną. Zieloną.
Zaraz padnę. Od jaszczurek. Ej!
Nie czuję się zbyt pewnie.
No.
<laughs> No nie, nie czuję się zbyt pewnie. Muszę uciekać.
Starcie zakończone.
Czekaj.
Jest jeszcze dla ciebie nadzieja, pod warunkiem, że zbierzesz glif, który właśnie ci się ukazał.
Pomagam ci z daleka. Tylko mam wolne przeładowanie.
Nie czuję się zbyt pewnie. <laughs>
Dobra, mamy kolejny znaczek. Snajperkę?
Nie. Lecimy dalej.
A to ja zobaczę. Spróbuję ze snajperką, zobaczymy, czy zaradzę coś.
Mam dość, żeby obkupić się w sklepie.
<laughs> Słyszałeś? <laughs> Mam dość.
Co?
Musiał kupić w sklepie. Wow, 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 to była pułapka?
A! Pułapka!
Leżę. Chłopaki!
Aha, chodź tutaj.
Nie podchodź.
Podejdź, chłopie.
Pułapka jest.
Jak się ciebie leczy? Jak się leczy?
Nie wiem.
O, dobra. Wstawaj, chłopie, chodź, poklepię cię po pleckach i wstań. Dawaj, chodź, no. No dawaj, no już, już, już nie leć, no już, chodź. No.
Dobra.
Zdolniacha. O, uważaj!
Wow, wow. Hu, hu.
Pułapka. O, żebym dostał.
O kurde, to jest jakiś boss.
Ten też leży, <laughs> ciota.
Chodź tutaj, kolego. Dawaj. Poklepię cię po pleckach też, chodź, wstawaj, tutaj masz, tutaj, no, już.
Ja nie mogę.
Już, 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 wstawaj, no, dawaj. No do góry. Albo go zabijmy może i wtedy będziemy jego lód.
Co? To nasz jest!
<laughs> No i co z tego? <laughs> Ja tylko dla luta jestem tutaj.
Pu, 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 pu.
Nie zapominaj, że musisz zbierać glify, aby dotrzeć do największego skarbu wyspy.
Jedziemy wszystkich, nie ma szans z nami, jesteśmy najlepszym teamem tutaj.
Skup się na celu.
U, sklepik.
Człowieku.
Co?
O, tu jest ten spermoludek latający.
Co tutaj jest?
Mili nie chce. Nie wiem, jakiś karabin fajny.
A, tu jest jakiś...
O, to mi się podoba, co to jest?
Nie wiem.
Uuu. Nie wiem, znaczy w sumie za snajperkę chyba wezmę tego. Jak on strzela? O, podoba mi się, piu piu robi.
No, robi piu piu. Ej, czekaj, bo coś u robi.
No ten spermoludek latający. Ten tutaj, patrz.
Tam.
Spermoludek.
A on chyba chce, żebyśmy szli tam.
Hej! Tutaj? No dawaj. Co to mi tutaj? To mnie straszysz. W ryj chcesz, chłopie?
O.
Jej, aha.
Nie, aha.
Duplicated.
A tam coś jeszcze jest.
To chodź.
Lecimy.
Tylko trzeba uważać na pułapki.
Huh. Huh, o, huh.
<laughs> Do tego wkopaliśmy. No dobra, on zostaje. Nie potrzebujemy go.
Nie, to nie.
Jedziemy, dawaj luta! O, jest.
<laughs> Z tymi broniami to się szybko rozłożył.
Nie ma, kurde, śmaciarzu.
O, wytrzymałeś.
No jak trzech ich strzelało. To nie było to, że dostało od jednego, tylko od nas trzech naraz.
Chyba
Ale bym dostał w pysk, ko Boże.
Dostałem. A, bo to pułapki.
No tak. <laughs> Się patrzę, ty biegasz po pułapkach w kółko. Zadowolony.
I...
E, ty żyjesz?
No.
Kurde, ty to tak widzę, jak niezbyt wyraźnie wyglądasz.
Nie czuję się zbyt pewnie. <laughs>
Kluksi, ty ciulu jeden zapierdziany, kurde, gdzie ty zapierdzielasz, frajerze jeden?
Od nas poszedł.
Kutas. No, ja nie
Mam
Nie idzie.
wiem.
dość, żeby obkupić się w sklepie.
<laughs> No, słyszałem.
<laughs> Dostał!
O nie.
I...
Co to jest ciekawego?
Punkt podjęcia jest niedaleko.
Może tego bym sobie wymienił?
Co tak stęka to? Uuu.
Nie, wolę tego. Czy sobie wziąć? To biegniemy. Opa. Jesteśmy prosami w tej grze. Specjaliści.
Jeszcze jak?
O, sklepy. Poproszę, ja lubię tego hazard. O, co za kut? Zabrał mi. A nie, dobra, tu jest. Pełne, po prostu pełne mam.
Aha.
<laughs> To ja sobie zabrałem.
Dobra, chcę ten koktajl.
O, tu są refile. To biorę. Dobra, biegniemy. Nie ma lipy.
Dobra, lecimy do... Nie ma lipy, nie ma pierdolenia się.
O, kapciurę zrobimy.
O.
Daj kapciurę zrobimy. Ten Klaxi jest bezużyteczny. Trzeba go wyrzucić.
Dokładnie.
Trzeba go zabić. Musimy go zabić. Nie chcę tego robić, ale musimy. Wiesz, jak to jest.
Wiem, ta, dużo rzeczy nie chciałeś, ale musisz.
Ja zawsze jestem, żeby nie robić nic złego.
Twój oddział zdobył glif. Jesteście na ścieżce, która prowadzi ku wielkości.
Ej, czekaj tu jeszcze! Co ty?
Odszukajcie kolejne glify.
A myślałem, że już zebraliśmy. Czekaj, bo zebrał glif właśnie.
Glyfa odkrył.
Twój łup został zabezpieczony.
No.
Nie czujesz, że jest jakby lżej? <laughs> Czego bym nie zrobił, żeby poczuć się lżej?
Czuję się jak gówno, a nie lepiej.
<laughs> No wracaj!
Jedziemy.
Leci, jedziemy.
O. A ja mam tylko po prostu inne kolory bohatera, po prostu inne kolory postaci wybrałem i tyle.
Reakcja jak... No.
Ja chcę kogoś zabić jeszcze, co to ma być?
Nie wiem właśnie. Niby.
Znaczy nie chcę nikogo zabijać, ja jestem tego, pokój.
Pacyfista ta.
Tak, no to dobrze. Ała.
Uff.
Chłopaki, wydaje mi się, że muszę wyruszyć sam na podróż poszukiwania nowych znajomych. Nie to, że chcę kogoś zabić, ale...
Mhm. Ale chcesz.
Chodzia! <laughs>
Jak ty to zrobiłeś?
O, biegniemy! Który vault został otwarty?
Oddział.
Gdzie on jest?
Ktoś jest blisko.
W okolicy. No.
Tu jest ten vault? <laughs> Ja chcę się pobawić z ludźmi. Gdzie to jest wejście do góry?
Nie wiem.
Ej.
Chyba ktoś nas w konia zrobił.
No wchodź, czemu nie mogę wejść do góry?
Musimy lód zdobyć.
Szybko. O, tu jest coś. A to ten mam iść, czy nie?
Tak.
Czemu to nie działa? Ja bym pobiegł, tu ten lud gdzieś indziej już. Gdzie oni są?
Oddawać? Ty, gdzie ta nagroda? To nie było blisko?
Tam gdzieś jest, widzisz? Tam, ty, tam gdzieś się świeci. Tak daleko jest. Eee!
<laughs> Uderzyło Klaksi.
Musimy ich złapać.
<laughs> Naprzód kompania! Jak ty to desko?
Ej, nie!
Klaksi dostał.
Opa, walić go! Przetrwaj najsilniejsi.
Ty chyba strzelają do nas.
<laughs> Kto?
Nie wiem.
Jebać. <laughs> Ma to życie, więc spoko. A tu jest coś. Opa!
Opa!
O, widzę kogoś na górze chyba.
Ktoś jest blisko.
Czekaj, bo oni chyba gdzieś na górze się pamiętają. Czekaj.
Ała!
Z której strony na ciebie walą?
Od przodu, od przodu, prosto od przodu.
Na wyspie nie ma już nic wartego uwagi.
Dobra, chodź.
Wracaj do kwatery głównej.
Co?
Najlepiej w jednym kawałku.
To już koniec?
Wyszli?
Chyba.
Tu są! O kurde, dostałem, dostałem, dostałem. Padam. Chodź do mnie, chodź do mnie, ulecz mnie. Pomocy. Ropek.
Nie mogę ci pomóc, gdzie jest ten chłop?
No.
Gdzie jest Klaksi?
No tutaj jest, biję wręcz z nimi, kretyn.
Czemu walczy wręcz zamiast strzelać? Chyba, że ta broń jest potężniejsza. Czekaj, czy Klaksi nam gra grę tą bronią? Klaksi! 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 Tak! Zrobił to! Wysolował ich!
Podnieś nas, kurna.
Dawaj.
Mam dość, żeby obkupić się w sklepie.
Pałęku ty.
<laughs> Ta nie wchodzi już o to, żeby odkupić w sklepie.
Ech, ech. Nie to, że coś, ale mi jest niezbyt dobrze.
Klaksi z... Już, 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 już. Już, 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 już.
<laughs> To nie było miłe. A co to jest? A to nie, to ja chcę za tego.
Mamy 3 minuty, by uciec.
O, tu jest fajny, jest tego, jest tego, jest tego. O. Pięknie. I co teraz?
Przejmujemy?
No dobra. I teraz jest nasze! <laughs> I co, mam po prostu iść już sobie?
O, ta ewakuację mam po prostu.
Aha. No dobra, wygraliście. Co?
Ewakuacja z pustymi rękoma?
No.
Ej, halo!
To chyba coś źle zrobiliśmy jednak.
Chyba nam uciekli jednak mi się wydaje. Jak to z pustymi rękoma?
Okej. No, chyba nie odkryliśmy niczego i tyle.
<laughs>
Dobra, masz coś?
Nic.
Znieś coś. Kole w takim razie.
Dobra, w takim razie tu coś dostanę, jak mi wszystko ukradliście.
Ja nic nie ukradłem, tylko wziąłem.
<laughs> Właśnie.
<laughs>
Zbieraj glify znajdujące się w strategicznie ważnych punktach, gdzie może dojść do starć z
O, ktoś strzela.
Ja.
jaszczurami. Kieruj się do najbliższego z nich.
A, kurna. Ja sobie tutaj przyszedłem teraz pierw po broń idę. Gdzie jest skrzynka? Tutaj.
Znajdź znak, który powtarza się na czterech tarczach. Strzelaj w kryształy, aż ustawisz ten sam symbol po każdej stronie filaru.
O. Tak poproszę. O, <laughs> tym bardziej poproszę.
Stop, stop!
Jak tam chłopaki? Dajecie radę?
Ej, czekaj, bo powiedział do mnie.
Bez generała waszego?
Żyjesz jeszcze?
Co powiedział?
<laughs> Wspaniale!
Ty, on gada!
Ryja chcesz, chłopie?
Tego się nie spodziewaliśmy.
Co gada?
On gada, powiedział stop,
Przejmij glif, zanim cię
Ja nie...
stop do mnie.
coś zabije.
A może to był zwykły mieszkaniec, a nie go zabijesz.
Dawaj, kurde, kolejny.
Zgrany zespół ma szansę przeżycia.
Ja wszystkich zabijam.
Uprzedzaj towarzyszy o planach, używając markerów.
Jest coś dla nas?
Nie.
A, nic nie jest z tych rzeczy, no.
Aby odkryć glif centralnej części, pozbądź się jaszczurów, które go strzegą.
Ja z daleka, support.
Starcie zakończone. Jest jeszcze dla ciebie nadzieja, pod warunkiem, że zbierzesz glif, który właśnie ci się ukazał.
Pięknie zrobiliśmy wszystko.
Słyszałeś go? Słyszałeś, ktoś jest blisko.
Coś się zbliża. Jak Boga kocham.
O! Tak.
Uważaj! Boże, ślepy, ślepy, no kurde. <laughs>
Nieprzyjaciel, tam!
Dobra, idziemy za nim. Dawaj. O, jest!
Nie, tak nawet gra pokazała.
Gdzie on jest?
Za pułapką albo na prawo.
Widzę go. Tam jest. Ej, ej, spadłem!
Trafiłem go!
To jest dziura! Ale...
Zginąłeś?
Co? Nie, dziura jest po prostu i spadłem na dół. Jaki treasure by...
Jak?
Co? Pobite gary. Ej, my jesteśmy...
O cholera!
Jak mamy wejść z powrotem? O, tu jesteś. Poczekaj. Jestem. Dobra.
Jak stąd wyjść? A, ktoś do mnie strzela!
Skąd?
Z tej pułapki.
Gdzie ty jesteś?
Nie zapominaj, że musisz zbierać glify, aby dotrzeć do największego skarbu wyspy.
Jest.
Skup się na celu.
Kurde, jak przejść dalej? A, tu jest linka, dobra.
Mam dość, żeby obkupić się
O cholera!
Co?
Przeładowuję. Wróg. Sam sobie poradzę.
Idę do ciebie?
Nie ma to jak snajperka. <laughs> Ha, snajperka jest zajebista. Nie, broń spadła! A nie, nie skaczę.
Gdzieś jest gdzieś... Ten, to już ten! Już jest skarb.
A!
Do skarbu biegniemy.
No. O.
Dla ciebie najgroźniejsze są kurde pułapki.
Ktoś jest blisko.
To jest blisko.
Ktoś już zebrał to chyba, bo już teraz jest czerwone nagle.
Myślę, że powinniśmy iść w tę stronę.
O co chodzi w tej grze?
Nie wiem, musimy skarb zdobywać.
No ale jak tak szybko oni to zrobili? Jak my jesteśmy kurde w czarnej dupie cały czas.
Ty, on coś walczy tam. Pewnie z mobami.
No bo on sobie potworki bije chyba. No. To po chuj nam potworki. Ja biegnę tam, gdzie jest tego.
Wydaje mi się, że już nie zdążymy.
Ja każdemu wpierdzielę i dam radę i zdążę. Wszystko. Wszystko. I'm a survivor. Ech. O! O!
Biegnę.
Tu jest z paru ludzi. Snajper jest. A, dostałem!
Trafiłem go.
Ała!
Ja też?
Ała, ała, w szczepionkę.
A, leżysz.
No tak.
Gremlin. Małe stworzenie, wielkie nagrody.
Nie wiem, czy cię podniosę nawet. Kurde, stwora bije.
Help. O, on też leży.
A cholera, no to 1 na 1.
Zaopiekuję się twoim łupem do czasu, aż sprowadzę cię z powrotem.
Dwóch na jeden raczej.
Dawaj. O cholera.
<laughs> Ty potworek mnie walnął w papę.
Skąd te strzały?
Z wody.
Dobra, już, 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 dobrze, wstanie zaraz na nogi i tak dalej. Dobra, widzę, jak on tam płynie.
Szybko, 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 szybko.
Dobra, biegnij, musimy uciekać.
Ktoś jest blisko.
Tak, widzę.
Ja nie uciekam.
Ty walczysz.
Haha. Już drugi jeszcze gdzieś.
Dobra, zabiłem go.
Na górze jest, nad nami.
Kurde. Dasz radę, wierzę w ciebie.
Już dwóch. Dobra, poszedł jeden. Jeszcze drugi gdzieś jest, nie? Czy już też nie padł?
Hu, hu, hu. Granat! Za dużo, jak mi się wydaje, tak trochę.
Dostałem.
Też dostałem. Nie, leżę.
Poczekaj.
A nie!
Ach. Nie udało się.
Następnym razem na pewno się uda. Te. Było blisko. Nie, nie, nie.
Nie, ale ta gra tak jest mało wyjaśnione, co masz w ogóle zrobić, szczerze mówiąc. Tak kompletnie zero.
No, no to, znaczy...
Co nie?
Ma ciekawy pomysł na siebie, ale mam wrażenie, że ta gra zostanie zamknięta prędzej czy później.
Nie wiem, ja mam po prostu takie coś, że mam takie... Nie wiem, czy ja w ogóle coś zrobiłem, czy ja w ogóle coś dobrze robię, czy nie jest dobrze. Takie... Że nie wiem, co się dzieje. <laughs>
Dobra, wystarczy tego dobrego, wystarczy tych pojedynków.